Witam, zapraszam na pyszny makowiec na delikatnym, puszystym biszkopcie z masą serową na zimno. Mak ziarno przepłukuję pod bieżącą wodą, wrzucam do garnka i zalewam 3/4 szklanki, tyle co zagotowanego mleka. Mleko można dodać partiami, ale ono wkrótce zostanie wchłonięte przez mak, a reszta odparuje. Gotuję około 2 minut na niewielkim płomieniu, garnek owijam ręcznikiem, chowam pod koc na 3-4 godziny. Mak mielę 3 razy. Wcześniej również upiekłam spód biszkoptowy z 3 jaj. Przepis na biszkopt z 3 jaj podam w opisie tuż pod filmem. Teraz zaczynam przygotowywać masę makową. Ubijam pianę na sztywno ze szczyptą soli. Do ubitej piany dodaję łyżkę cukru i utrwalam pianę, miksując jeszcze przez chwilę. W drugiej misie do żółtek dosypuję pozostały cukier i miksuję na kogel-mogel. Po chwili dodaję śmietanę, krótko miksuję, dodaję budyń, kaszę mannę, ponownie króciutko miksuję, dodaję kakao, znowu krótko miksuję, odstawiam robot i wsypuję przemielony mak, orzechy umyte i podrumienione na patelni, umyte, sparzone wrzątkiem i dobrze osączone rodzynki, domowy dżem na przykład z czarnej porzeczki. Niewielką ilość aromatu migdałowego do serników, do makowcy, taki dodatek jest idealny. Mieszam łyżką dokładnie, a na końcu dodaję w 2 rzutach pianę, jak przy biszkopcie, mieszam ostrożnie i krótko. Pamiętajmy, nie nadgorliwie mieszamy, wtedy masy są puszyste.
Wykładam masę na chłodny biszkopt i piekę około 40 minut w temperaturze 175 stopni Celsjusza. Kiedy makowiec już przestygnie, zabieram się do przygotowywania masy serowej. Do żelatyny dodaję 1/4 szklanki zimnej wody. Po chwili, kiedy spęcznieje, dodaję jeszcze troszkę wody na objętość około 1/3 szklanki. Wstawiam do rondelka z gorącą wodą, gdzie żelatyna bardzo dobrze się rozpuści. W międzyczasie miksuję ser z dodatkiem na początku niewielkiej ilości śmietany, cukru waniliowego, a potem dodaję resztę i cukier puder. Pokrywam folią spożywczą brzegi formy, żeby zabezpieczyć masę serową przed dotykaniem do blachy. Na żelatynie na wierzchu często pojawia się taki kożuch, jest twardy, trzeba go po prostu zebrać i wyrzucić. Żelatyna w momencie dodania do masy musi być dosyć ciepła. Dodaję do niej na 3/4 szklanki objętości masy serowej, energicznie mieszam i szybko dodaję do pozostałej ilości. Szybciutko miksuję. Przelewam na bardzo dobrze wystudzony makowiec. Układam szybko owoce. Owoce można było oczywiście wcześniej ułożyć, ale ja chciałam, żeby były widoczne w masie. Wstawiam ciasto na godzinę do lodówki, później wyjmuję, polewam ciepłą polewą chaotycznie.
Zobaczycie, że wychodzą bardzo śmieszne, fajne wzorki, dekoracyjnie to wygląda. Ciasto naprawdę wygląda apetycznie, a przy tym jest bardzo pyszne na wszelkie okazje świąteczne, jak i na co dzień. Polecam gorąco, subskrybujcie kanał, komentujcie, nie żałujcie łapek. Życzę smacznego, dziękuję za uwagę, zapraszam na kolejne przepisy.